Cześć moje drogie osoby spod znaku Raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczymy, co kwiecień przyniesie Wam właśnie w tym czasie, czego możecie się spodziewać. Ja jak zwykle dziękuję Wam za cudowne komentarze, za to, że jesteście, przesyłacie mi tutaj niezwykłą energię. No i za subskrypcję kanału także jestem wdzięczna. Zobaczmy zatem, czego możemy się spodziewać. Już patrzymy tak na finanse, tak jaki to będzie miesiąc. Król pucharowy. W miłości 8 denarów. Sprawy rodzinne, dwójka buław, no i aspekt, w czym pomoże los, wędrowiec. Bardzo fajna karta, a więc układ dobry, myślę, że stabilny. No i tak, mamy króla pucharowego na finanse. Możemy liczyć, że tutaj jakaś ciepła, miła osoba pomoże nam w kwestiach finansowych. Może być to urzędnik, może być to prawnik, ale też w ogóle dobra współpraca z ludźmi i te kwestie finansowe będą korzystne. Może być też dar, prezent, dobra ingerencja, pomoc szeroko pojęta, a więc finanse stabilne i przede wszystkim my będziemy też się dobrze z tym czuć. Też propozycje na przykład, tak? To też karta propozycji. No i tak, na miłość 8 denarów, karta trochę mozolnej tutaj ekspansji, a więc pracowanie nad sobą, nad relacją. Jeżeli nie mamy miłości, no to poprzez pracę, poprzez finanse właśnie możemy się do kogoś zbliżyć i raczej tutaj na razie koleżeńskie, kumpelskie relacje, które wymagają właśnie szlifu tej pracy. Natomiast dla wszystkich innych, no jakby praca nad sobą, nad relacją, schematyczność, powtarzalność, obowiązkowość w jakimś sensie, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe tak naprawdę. Sprawy rodzinne, dwójeczka buław, jakieś czekają Was trudne wybory. Staniecie między dwiema opcjami, dwiema osobami w kwestiach rodzinnych. Możecie też podróżować, odwiedzać kogoś, no i otrzymywać różnego rodzaju wiadomości, które także wpłyną na decyzyjność, a więc będzie to czas spontaniczny, szybki, ruchliwy, ale też właśnie jakieś czekają Was trudne wybory, czas takich perspektyw, które trzeba wykorzystać w sposób właśnie spontaniczny, to nie jest karta zastoju. No i tutaj w czym pomoże los? Wędrowiec, głupiec, szaleniec, tak to wszystko zależy od talii, jak ona ta karta jest nazwana. Generalnie jakby jest to czas beztroski, w tym pomoże los, beztrosce, czyli w pokonywaniu przeszkód poprzez dokonywanie też jakby pewnych lekkich wyborów. Jest to karta na przykład początkowa, czyli los pomoże nam, byśmy coś zaczęli od początku. Może chodzić o relacje, może chodzić o sprawy zawodowe, cokolwiek to będzie, w tym los pomoże. Na przykład chcemy rozpocząć jakiś cykl Tutaj tak, na przykład też chcemy, powiedzmy, dzieciątko mieć, to także jakby w tym los nam pomoże, a więc też w dobrych relacjach z młodszymi, młodymi osobami może pomagać. No jakby generalnie dobra, młoda, fajna energia lub początek szeroko pojęty. W tym pomoże Wam los. Tak więc tego Wam życzę. Pozdrawiam i przechodzimy dalej do lwów. Idziemy do kochanych lwów. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Będzie to horoskop miesięczny. Zobaczymy, jak kwiecień przedstawi się właśnie teraz. Czego możecie się jak zwykle spodziewać, jak te karty się ułożą dla Was konkretnie. Dziękuję oczywiście za subskrypcję kanału, za to, że jesteście, że wspaniale komentujecie. To jak zwykle tutaj dzięki wielkie, fajnie, że jesteście. No i jakie karty? Na finanse, jaki to będzie miesiąc? Sprawiedliwość, miłość, koło fortuny, sprawy rodzinne, 4 denary. No i tutaj aspekt, w czym pomoże los, 6 mieczy. A więc układ troszeczkę taki chłodniejszy, można by powiedzieć. W finansach uważajmy, bo jest sprawiedliwość, karta rozliczeniowa. Nie szarżujmy, raczej rozważajmy wydatki, ważmy je. Sprawiedliwość to też jakby dokonywanie wyboru, czy to jest mi potrzebne, czy nie, tak? Jakieś umowy tutaj będą podpisywane lub mogą być podpisywane. Raczej nie polecam przy tej karcie, no, do końca zobowiązań takich finansowych, no chyba że musimy, no ale patrzmy na szczegóły właśnie umów. Jeżeli mamy coś do zapłacenia, jakieś kary, mandaty, to lepiej zróbmy to teraz i rozliczmy to, pozbądźmy się tego. No i generalnie jest to czas racjonowania, czyli tutaj nie szarżujemy, nie ryzykujemy, nie dokonujemy kombinacji, nie manipulujemy. Jesteśmy sprawiedliwi i uczciwi. Miłość, koło fortuny, zmienna karta. Jeżeli było dobrze w miłości, były fajne tendencje, fajnie się działo, nie było jakichś przeszkód, no to teraz trochę może być tendencja spadkowa. Natomiast jeśli było źle, jesteśmy przygnębieni, smutni, mamy jakieś kłopoty, to karta losowa pomoże nam w tym, że na przykład, no nie wiem, ukochana osoba się dla nas zmieni lub zmieni się nasza sytuacja w kwestii uczuć, bo spotkamy kogoś wyjątkowego i już nie będziemy samotni. A więc bardzo fajna karta w tym sensie, tak, ale jest kapryśna i trzeba zawsze na nią gdzieś tam troszeczkę uważać. Natomiast 4 denary na sprawy rodzinne, karta blokad, skupienia się na finansach, karta chytrości. Albo to wy niestety będziecie chytrzy, za przeproszeniem, z całym szacunkiem, nie będziecie chcieli tutaj jakby gdzieś tam Wychodzić przed szereg, pomagać komuś w rodzinie, okazywać uczucia, będziecie tacy skumulowani na sobie. Albo ktoś tutaj w rodzinie pokaże Wam się z tej chytrej strony, takiej i chytrej materialistycznie, i chytrej emocjonalnie, gdzie będziemy czuć, że jest jakaś skrytość, chytrość, przebiegłość. Skąpstwo też oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o to, w czym pomoże nam los, 6 mieczy, karta brama, karta przejścia. Jeżeli chcemy się od czegoś, kogoś oddalić, wyjechać, zmienić miejsce zamieszkania, w ogóle pobyć w samotności, cokolwiek to znaczy, wyjechać po prostu, odpocząć, to karta nam w tym pomoże. Karta oddalenia się od tego, co złe, co przygnębiające, co smutne, karta podróży, ruchu i karta rozliczenia, czyli możemy się też z kimś pożegnać i będzie to dla nas na przykład korzystne, a więc w tym pomoże po prostu los. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Przechodzimy dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was tutaj, kochane panny, na horoskop. Oczywiście horoskop miesięczny. Zobaczymy, jak on się przedstawi teraz na ten czas, czego możecie się konkretnie spodziewać, jak on będzie wyglądał, jak te aspekty się ułożą. Dziękuję za subskrypcję kanału, za to, że jesteście, że oglądacie, komentujecie i mnie tu wspieracie duchowo, tak więc jest mi niezmiernie miło. A jakie karty? W finansach, jaki to będzie miesiąc? Giermek buław. Na uczucia 6 denarów. Jeśli chodzi o aspekt spraw rodzinnych, kapłanka. No i w czym pomoże los władca. A więc bardzo dobre karty. I już patrzymy tutaj, jak to będzie się przedstawiać. Na pewno na finanse giermek buław wskazuje, że będzie to miesiąc ruchu, załatwiania spraw, podróży, wybiegania czegoś, ale też nauki. Możemy się czegoś nauczyć i dzięki temu też gdzieś tam te finanse się polepszą. Także wpływ na nie mogą mieć młode osoby, młode, świeże pomysły oraz początek, zaczynanie czegoś od początku. Miłość, 6 denarów, to będzie czas, gdzie trzeba będzie zrównoważyć energię dawania i brania, a więc karta nakłania nas do tego, byśmy równoważyli, tak? Bo czasami chcemy tylko dawać, albo tylko chcemy brać. No a tutaj karta negocjacji, jeśli jakby energetycznie zgodzimy się na pewne rzeczy, to też musimy coś też dać od siebie, wziąć, tak? Musi być ta równowaga. Karta negocjacji, propozycji, wychodzenia kogoś z inicjatywą, no i właśnie tutaj omawiania tego, jak powinno być w relacji, bowiem ta równowaga będzie najistotniejszą.
Rodzinne sprawy, kapłanka. W sprawach rodzinnych miesiąc ten będzie wymagał od nas intuicyjnego, delikatnego podejścia kobiecego. Może chodzić też o komunikację z jakąś kobietą, być może ona nas będzie potrzebowała lub nas czegoś nauczy w kwestiach właśnie rodzinnych, sytuacyjnych. Karta mówiąca o tym, że możemy intuicyjnie odbierać jakieś sygnały odnośnie kogoś, czegoś w związku z rodziną i warto tutaj jakby działać. Jeżeli będą znaki ostrzegawcze, to tym bardziej, tak, jeżeli będą jakieś znaki zachęcające do działania w jakimś sensie, to też powinniśmy podjąć owe działania. Natomiast jeśli mamy kartę władcy, w czym pomoże nam los, karta dyscypliny, żelaznej dyscypliny. Chcemy się wziąć za siebie, chcemy pozałatwiać jakieś sprawy, chcemy narzucić jakąś wolę, dominacyjność, karta woli nam w tym pomoże, no ale wiadomo, musimy też chcieć tego, tak, przede wszystkim. No i tutaj karta może nam pomóc też w załatwieniu spraw urzędowych, związanych ze zdrowiem, z prawem, sądownictwem. No karta narzucającej woli, ale właśnie też takiego rozwiązywania czegoś. A więc jesteśmy w stanie to zrobić, no ale musimy tego przede wszystkim chcieć. A więc tutaj mamy fajne karty, myślę, że powinny się spodobać. Jakby co, piszcie. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, hej.